Aby rozwiązać tego typu równanie metodą grupowania wyrazów, najpierw z pierwszych dwóch czynników wyłącz, z pierwszych dwóch składników, przepraszam, wyłączamy wspólny czynnik przed nawias, czyli cztery x do kwadratu i w nawiasie zostanie nam x dodać jeden. Teraz z pozostałych dwóch czynników musimy wyłączyć coś przed nawias w taki sposób, żeby powstał nam taki sam nawias jak w pierwszym przypadku. Czyli w tym przypadku wyłączymy sobie minus jeden, czyli będzie minus i w nawiasie x plus jeden równa się zero. I jak widzimy, teraz mamy taki sam nawias. Zatem wyłączamy przed nawias cały nawias x plus jeden i zostanie nam z pierwszego wyrażenia cztery x kwadrat, a z drugiego minus jeden równa się zero. I teraz mamy równanie z nawiasami równymi zero, czyli każdy z tych nawiasów przyrównujemy do zera. X plus jeden równa się zero lub cztery x kwadrat minus jeden równa się zero. Czyli x równa się minus jeden, a tu mamy cztery x kwadrat równa się jeden, czyli x kwadrat równa się jedna czwarta, zatem x równa się jedna druga lub x równa się minus jedna druga. Czyli ostatecznie rozwiązania x równa się minus jeden lub x równa się jedna druga lub x równa się minus jedna druga.